Na mecz z Zagłębiem Lubin udajemy się, po konferencji mamy jeszcze zajęcia i udajemy się już w kierunku Lubina. Mamy parę urazów, natomiast mam nadzieję, że <clears throat> do meczu pełna kadra będzie w gotowości i wszyscy moi zawodnicy będą do mojej dyspozycji. Zespół Zagłębia jest to zespół, z którym w tej rundzie graliśmy najwięcej, bo graliśmy zarówno w lidze, graliśmy w Pucharze Polski, jak również graliśmy mecz sparingowy niedawno tutaj na naszym obiekcie, więc po raz czwarty jak gdyby w tym krótkim czasie z sobą spotykamy i wszystkie te mecze wyglądały, można by powiedzieć, bardzo podobnie. Patrząc na wynik po tych trzech meczach możemy stwierdzić, że poziom obydwu zespołów jest bardzo wyrównany. W każdym z tych meczy decydowała de facto jedna bramka i zdajemy sobie sprawę, że w piątek również będą decydowały pewne jakieś szczegóły, będą decydowały niuanse i staramy się do tego przygotować. Dziękuję bardzo. W przeciągu tygodnia dużo było, między innymi Ruben boryka się od pewnego czasu. To są urazy, gdzie nasz fizjoterapeuta Michał Ślezak walczy z nimi. Z jednej strony liczymy, że ci chłopcy wystąpią, natomiast no, musimy brać pod uwagę też również rzeczy, że chociaż nie są takie ciężkie urazy, wymagające na przykład zabiegów czy operacji, natomiast one są przewlekłe. Jest to Ruben, jest to Darek Trela, boryka się z urazem również Krzysiu Król. Paweł, no to już coś jest, wrzuciłbym jak gdyby jeszcze to już jest coś innego, to jest już uraz z kategorii cięższych, który natomiast Paweł od 2 dni już z nami trenuje. Czy będzie brany w 18, zadecydujemy po dzisiejszym treningu. Natomiast tak jak mówię, no, gdzieś tam ta ilość tych meczy powoduje, że te organizmy to odczuwają. Ale tak jak mówię, no, tutaj nasz lekarz, jak fizjoterapeuci robią wszystko, żeby ci zawodnicy byli do naszej dyspozycji. Tak, no jeszcze Kornel Osyra, bo to pamiętajmy, że przez parę ładnych lat był w Zagłębiu Lubin. No i Wojtek, czyli ta piątka jest jak gdyby nam najbliższa. Natomiast no tak to w życiu piłkarza jest, że wiąże się z jakimś klubem na pewien okres, później przechodzi do innego i często się zdarzają takie sytuacje, o których pan mówi, że ci zawodnicy muszą grać przeciwko swoim klubom. No różnie to jest. Taką mamy profesję i tutaj Na pewno z jednej strony powoduje to dodatkową adrenalinę, bez dwóch zdań, bo zawodnik wracając do swojego byłego klubu na stare śmieci chce się pokazać jeszcze dodatkowo z lepszej strony. A z drugiej strony są to takie powroty no, ciężkie dla tych zawodników, bo jednak tak jak w przypadku tej naszej trójki, która do nas przyszła, jak na przykład Łukasz Hanzel, który grał bodajże 5 lat w Zagłębiu Lubin, jednak jest z klubem związany, a teraz musi grać przeciwko swojemu klubowi. No ale taką wykonujemy pracę i liczy się dzień dzisiejszy, liczy się klub, w którym obecnie występuje i wymagamy od zawodnika pełnego zaangażowania. Nie patrzymy jak gdyby pod tym kątem, które miejsce, patrzymy na potencjał zespołu, który ma, on jest duży i tak jak powiedziałem, no, używając takiej terminologii bokserskiej, parowaliśmy z nimi trzykrotnie i każdy ten mecz był bardzo ciężki. On się ważył cały czas, były to mecze wyrównały, decydowały szczegóły i bierzemy pod uwagę, że ten czwarty mecz będzie wyglądał podobnie. Potencjał jako zespół, ale i również indywidualny Zagłębie ma olbrzymi. Natomiast my patrzymy bardziej pod swoim kątem. Zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy dobrze przygotowani. Ostatnie dwa mecze pokazały, że również nasz zespół jest bardzo dobrym zespołem. Wróciliśmy po Pogoni gdzieś na właściwe tory. Szkoda nam na pewno tego, że nie zdobyliśmy w ostatnim meczu 3 punktów, ale chcemy zrobić wszystko, żeby zagrać te spotkanie i odbić się właśnie sobie tą stratę tych 2 punktów na Zagłębiu Lubin, chociaż zdajemy sobie z tego sprawę, że jest to zadanie bardzo ciężkie, ale realne w naszym wypadku i z tą myślą i z tym przeświadczeniem będziemy się przygotowali do meczu piątkowego. No, od meczu pucharowego na pewno doszedł trener Leńczyk, który jest również dużym atutem zespołu Zagłębia, jak również Arek Piech. Ale tak jak mówię, my mamy również swoje atuty i chcemy się nad nimi skoncentrować. Mamy swoje plusy i musimy zrobić wszystko, żeby zneutralizować ich zawodników, a pokazać się my z jak najlepszej strony.